Rozdział ósmy. Ci, którzy twierdzą, że dusza nie istnieje. Najpierw posłuchajmy słów tych, którzy zaprzeczają istnieniu duszy, a następnie kontynuujmy nasze badania o duszy. W Biblii słowo dusza ma dwa znaczenia. W Starym Testamencie oznacza ono życie żyjących, a w Nowym Testamencie ono dosłownie oznacza ducha zmarłego. Dusza zazwyczaj oznacza duszę nieżywych, lecz ona także odnosi się do żyjących, ponieważ ona też istnieje w żywej osobie. Natomiast niektórzy zaprzeczają duszy i lekceważą wszystkie świadectwa o duszy powiedziane przez Jezusa i apostołów. Oni studiują tylko Stary Testament, napisany pod przyciemnionym światłem księżyca, więc nie mogą dotrzeć do prawdy. Nawet jeśli istnieją setki świadectw o duszy w Starym Testamencie. To, co ważne, to zwrócenie uwagi na słowa Jezusa, właściciela duszy, i słowa apostołów nauczanych przez Niego. Musimy kontynuować naszą naukę na podstawie ich słów. Ta książka dokładnie tłumaczy o duszy, o której Jezus i apostołowie świadczyli. Proszę studiować ją dokładnie. Ci, którzy zaprzeczają istnieniu duszy, przytaczają wersety tylko ze Starego Testamentu. Dzieje się tak, ponieważ nie mogą znaleźć ani jednego wersetu, który zaprzecza duszy w Nowym Testamencie. Lecz wersety Starego Testamentu też nie zaprzeczają duszy. Jak napisano, Księga Psalmów, rozdział szósty, werset szósty. Bo po śmierci nie pamięta się o tobie, a w krainie umarłych któż cię wysławiać będzie? Studiując dokładnie wersety od drugiego do szóstego w tym samym rozdziale, widzimy, że słowa te nie oznaczają, że nikt nie ma duszy po śmierci, ale że nikt nie może wysławiać Boga po śmierci, chyba że ktoś jest zbawiony. Napisano tak, Księga Psalmów, rozdział szósty, werset drugi. Panie, nie karć mnie w gniewie swoim. Odwróć się, Panie, ratuj duszę moją, zbaw mnie przez łaskę swoją. Księga Psalmów, rozdział sto piętnasty, werset siedemnasty. Umarli nie będą chwalili Pana, ani ci, którzy zstępują do krainy milczenia. Następny werset mówi, Księga Psalmów, rozdział sto piętnasty, werset osiemnasty. Ale my błogosławić będziemy Panu, odtąd i na wieki, alleluja. Łącząc te wszystkie wersety, możemy też zrozumieć, że jeśli ktoś nie zostanie zbawiony i pójdzie do piekła, nie może tam chwalić Pana. Poniższy werset mówi, Księga Psalmów, rozdział sto czterdziesty szósty, werset czwarty. Gdy opuszcza go duch, wraca do prochu swego. W tymże dniu giną wszystkie zamysły jego. Czytając wersety od pierwszego do czwartego w tym samym rozdziale, możemy zrozumieć, że nie ma nikogo oprócz Boga, komu możemy ufać. Nawet jeśli ktoś jest księciem posiadającym władzę na tej ziemi. Wszystkie jego plany, w które on ufał, zaginą w dzień, kiedy umrze i zejdzie do podziemi. Jak napisano, Księga Psalmów, rozdział sto czterdziesty szósty, werset trzeci.
Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który nie może pomóc. Gdy opuszcza go duch, wraca do prochu swego, w tymże dniu giną wszystkie zamysły jego. A w Księdze Kaznodziei napisano, Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dziewiąty, werset piąty. Wiedzą bowiem żywi, że muszą umrzeć, lecz umarli nic nie wiedzą i już nie ma dla nich żadnej zapłaty, gdyż ich imię idzie w zapomnienie. Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dziewiąty, werset dziesiąty. Bo w krainie umarłych, do której idziesz, nie ma ani działania, ani zamysłów, ani poznania, ani mądrości. Księga Kaznodziei Salomona, rozdział trzeci, werset dziewiętnasty. Bo los synów ludzkich jest taki, jak los zwierząt, jednaki jest los obojga. Jak one umierają, tak umierają tamci i wszyscy mają to samo tchnienie. Wszystko idzie na jedno miejsce, wszystko powstało z prochu i wszystko znowu w proch się obraca. Dosłownie, wszystkie poprzednie wersety wydają się oznaczać, że kiedy człowiek umiera, jego dusza przestaje istnieć i jego los jest taki sam jak los zwierząt po śmierci. Natomiast następne wersety w tej samej księdze wyraźnie świadczą o duszy. Księga Kaznodziei Salomona, rozdział trzeci, werset dwudziesty pierwszy. Bo któż wie, czy dech synów ludzkich wznosi się ku górze, dech zwierząt schodzi w dół na ziemię? Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dwunasty, werset siódmy. Wróci się proch do ziemi, tak jak nim był, duch zaś wróci do Boga, który go dał. Nie mogą istnieć żadne sprzeczności w tej samej księdze, napisanej przez tę samą osobę. Powodem, dlaczego wygląda to na sprzeczność, jest to, że słowa o ciele i słowa o duszy są spisane osobno. W księdze Joba napisano. Księga Joba, rozdział czternasty, werset dziesiąty. Lecz, gdy człowiek skona, leży bezwładny. A gdy człowiek wyzionie ducha, gdzie jest potem? Czytając poprzedni werset dokładnie, widzimy, że odnosi się on do ciała. Hiob powiedział tamte słowa, gdy nie miał nadziei na zmartwychwstanie i życie wieczne. Popatrzmy na wersety od siódmego do czternastego w tym samym rozdziale. Księga Joba, rozdział czternasty, werset siódmy. Tak człowiek, gdy się położy, nie wstanie, dopóki niebo nie przeminie, nie ocuci się i nie obudzi się. Gdy człowiek umiera, czy znowu ożyje? Hiob powiedział te słowa bez nadziei na zmartwychwstanie. To pokazuje, że wypowiedział te słowa bez wiedzy o duszy. Niektórzy myślą, że każde słowo w Biblii jest napisane zgodnie z prawdziwą wolą Boga. Oni bardzo się mylą. sześćdziesiąt sześć ksiąg Nowego i Starego Testamentu zawiera słowa powiedziane przez setki różnych ludzi. Te słowa są podzielone na trzy grupy. Prawdziwe nauki Ducha Świętego, słowa przeciwko woli Boga i błędne słowa opinii ludzi. Więc powinniśmy popatrzeć na kontekst każdego wersetu dokładnie, aby znaleźć jego poprawne znaczenie. W tamtych dniach Hiob powiedział wiele słów bez zrozumienia. On nawet myślał, że to Bóg testował go, kiedy szatan zaatakował jego rodzinę i wystawił go na próbę. Więc w Księdze Joba rozdział czternasty, werset dziesiąty i rozdział siedemnasty, wersety od trzynastego do szesnastego.
Są błędne słowa, które Hiob powiedział w sporach z trzema przyjaciółmi, którzy odwiedzili go, gdy cierpiał z powodu choroby. Nie tylko słowa jego trzech przyjaciół, ale nawet słowa Hioba były błędne. Elihu ujawnił bezmyślność słów Hioba, otrzymując słowa Boga przez Ducha Świętego. On zgromił Hioba i jego trzech kolegów za ich błędny spór, będąc zgromionym przez Boga. Hiob upamiętał się. Więc słowa w Księdze Joba, rozdział czternasty, werset dziesiąty i rozdział siedemnasty, wersety od trzynastego do szesnastego są o ciele, nie o duszy. Oprócz nich jest wiele błędnych słów ludzi w Biblii, ale je omijam ze względu na ograniczoną ilość miejsca i będę kontynuował nasze badania o duszy.